19 styczeń. Święta Dziewica prowadzi dziecko do źródła. To źródło jest zarezerwowane dla wszystkich narodów, dla uzdrowienia z chorób. Ja modlę się za Ciebie. Do zobaczenia. Piątek, 20 styczeń. Ja pragnę małej kaplicy, mówi Maryja. Święta Dziewica błogosławi dziecko, a w tym dziecko i nas, i nakłada na nie ręce i czyni znak krzyża. Sobota, 11 luty, 33 rok, Święta Maryja prowadzi dziecko do źródła. Ja przychodzę ulżyć w cierpieniu. Do zobaczenia, ulżyć cierpieniu, uzdrowić.